Decisive Campaigns Barbarossa, runda trzydziesta dziewiąta. Niemcy albo będą światową potęgą, albo w ogóle ich nie będzie. I czwarta faza mobilizacji. Fantastycznie. Dobre relacje ze wszystkimi. Dziewięć decyzji. Mam nadzieję, że jedna dotyczy... Mam nadzieję, że jedna dotyczy sprzętu zimowego. Co tu pisze? Nils wytłumaczył swoją potrzebę, żeby być najbogatszym człowiekiem w Berlinie. Dorastał biedny i brak pieniędzy sprawia, że czuje się, no, niepewnie. Mm. Tylko kiedy będzie miał tak dużo, only by having so much that it doesn't matter. Tylko jak będzie miał tak dużo, że nie będzie to miało znaczenia, że wtedy się czuje, będzie czuł bezpiecznie. W sensie, że jak będzie miał tak dużo, że już nie będzie musiał się o nic martwić, ani nawet o te pieniądze, to będzie się czuł bezpiecznie. W pełni popieram jego wizję, zastanawiam się... Yy... Zastanawiam się nad jego sposobami zdobycia tego w dziczy Rosji w środku wojny. No, będzie miał na pewno jakieś sposobności. E, jedyny sposób, by zdobyć ciepłe ubrania albo buty, to zabrać je martwym Rosjanom. Nie brakuje ochotników na nocne patrole z tego powodu, żeby upolować jakiegoś Ruska. No, zobaczymy. Pierwszy problem tutaj. No i jest to problem. Tutaj się daleko nie ruszą. Musimy odzyskać połączenie. Taka pogoń za uciekającymi Ruskami. Tak to zrobimy. Trochę koślawa ta formacja, no ale... Nie, nie widzę tutaj nic takiego. Mhm.
Tutaj próbują uciec. Na szczęście mamy trochę paliwka. Tutaj widzę, że zdy-, zdychło. Próby ucieczki. Próbujemy się z nimi rozprawić. Ostatecznie cztery dywizje do piachu posłać. Pięknie, dwadzieścia jeden tysięcy chłopa. Jeszcze tych trzeba pogonić. Przytniemy linię kolejową. Powolutku. Już większość ich sił rozgoniliśmy. No, nawet otoczyć ich moglibyśmy już. Zaryzykuję. Paliwa mamy sporo. Można kombinować. O. No, niemalże odcięci. Te dywizje są znowu w akcji. Trzeba jak najszybciej dołączyć do głównych sił. Spróbujmy. Dało się ich pogonić. Zdziebko. Bardzo ładnie. Trzeba tylko rozgonić ich. Tak to wygląda. O, jaki ruch ma. Po pustkowiach.
No to widzę, że w końcu zbliża się koniec tych nieszczęsnych radzieckich armii, które nam zajmowały flankę. Dobra. Hmm. Przeczekamy ich. Pewnie będą próbowali uciec, no ale nie chcę. Nie chcę za bardzo wysuwać moich sił. Spróbujmy. Wiedziałem, że koniec końców dadzą radę. Za długo bez zaopatrzenia była ta dywizja, żeby skuteczny opór stawiać. Tymi też się zajmiemy, i tymi się zajmiemy, wszystkimi się zajmiemy. To właściwie sprzątamy niedobitki. Dziwne, tak? Już nie mają żadnych uzupełnień Sowieci? Tutaj ropy tyle, ile było, to jest. O, właśnie. Overhaul trzeba zrobić dla południa, bo już nie mają co posyłać. Co tu się dzieje? Hmm. Mhm. No to tak, brakuje ludzi do pracy na polach, w fabrykach i tak dalej, no bo Wehrmacht musiał ich no, wciągnąć w szeregi. I kto to? Rosenberg poprosił nowe e, Reichskomisariaty Ostland i Ukrainę, żeby wysłały pracę przymusową do Rzeszy. Hmm. Właśnie, pewnie jakbym zaprotestował. A jakbym poprosił Hitlera, Żeby przełożyć to, zmniejszyć. Pociągiem muszą jeździć z zaopatrzeniem, nie z pracownikami przymusowymi. Mhm. Okej, za dwadzieścia osiem dni dopiero wprowadzam tą politykę. Hitlerowi się to nie podoba, ale dla nas to dobrze. Grupa... Nie, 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 nie. Zostaje na miejscu. Jeszcze dociągnięte, co prawda. Już nawet przekroczyło, ale następny przystanek to Pawlograd. Tutaj na pewno nie ruszamy. E, lotnisko, tak? W Pawlogradzie jest. A jest jakaś lepsza pozycja? Chyba nie ma lepszej pozycji dla nich, więc też zostają. Tyle wizyt w terenie. E, to jest von Liebe. Nie, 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 to wstrzymamy to, to jest pewnie zaraz. Mhm, czyli coś, coś nie tak zrobił. A nad cywilami się znęcał. Obok Nowgorodu. Dobra. Muszą być standardy utrzymane. Musi iść przed sąd. A coś takiego. I von Liebowi się to nie podoba, ale jako tako to toleruje. Paliwa na razie nie ma i nie będzie przez pewien czas, więc stoją. Te dywizje odpoczywają, ale możemy zaatakować tymi, które wypoczęły. A sekundę. Wstrzymajmy się jeszcze chwilę. One mają... Tak, Sustained Offensive. Bardzo dobrze. Niech spróbują się przebić. Będzie ciężko, to ja wiem. Uch. Nawet gorzej niż myślałem. Ale trochę ich przycięliśmy. Zawsze coś. Tu nie mamy nawet co próbować. Trzeba będzie przeczekać.
Hmm. Nie są tak okopani, nie ma co już tutaj ruszać. Po kolei. E, czyli tutaj sprawy załatwione. Może nawet Gorki zdobędziemy. Jeśli dobrze pamiętam, to po zdobyciu... Ła, to daleko jeszcze jedzie. Daleko, daleko, daleko poza linię. Tutaj ten... Stalin ucieka, jeśli Moskwę się zdobędzie. Powoli podsuniemy nasze dywizje. I może z trzech stron uda się atak wykonać. No właśnie. Tamte dywizje nie były szczególnie mocne. Spróbujmy wygonić ich stąd. Elegancko. I tutaj im... Ła, duże siły mają. pięćdziesiąta siódma armia jest dobrze tutaj okopana. Trzeba będzie... Znaczy tak, paliwo w następnej turze już powinno być. Yy... Otoczymy miasto i zdobędziemy miasto. I to będzie koniec. Tyle. A tutaj, skoro w statystykach nie widać, żeby jakiekolwiek rosyjskie rezerwy się pojawiały, to trzeba wykorzystać to.
W takim tempie za dwie tury powinniśmy być u wrót Stalingradu. Nawet nie wiem, czy jest obstawiony na tym etapie. Chociaż jak dobrze pamiętam, to w listopadzie się pierwsza faza e, fortyfikowania miasta zaczęła, więc już coś tam może być. A bym zapomniał o was. Widzicie? A nie chcemy, żebyście nam uciekli. Tu podsunę i w sumie można już chyba kończyć. Ale po kolei. Nie ma pośpiechu. To jest dziewiąta armia, tak? Tu też i podsuniemy. Ci w ogóle już nie mają zaopatrzenia. To wcale nie są takie mocne dywizje. dwadzieścia jeden. Tu są doświadczone dywizje, jeszcze regularnej piechoty. One są niebezpieczne. Cała reszta nie tak bardzo. Dobra. Chyba czas kończyć tą robotę. Jeszcze mają jakieś siły. Ale te dywizje odpoczną, będą mogły no jeszcze dwie tury zanim będą mogły się ruszyć. Okej, chyba tyle. A, jeszcze trzy decyzje. Właśnie, wizyta w polu. Najchętniej na południu bym wybrał jedną z grup armii albo sztab. Jako że z Brauchitschem mamy kiepskie relacje, to spróbujemy poprawić nasze relacje z nim, a całą resztę odpuścimy. Muszę, trochę punktów trzeba za, mieć zaoszczędzonych. Mamy dobre relacje ze wszystkimi. Jest ok.
Się próbują wyrwać, tu atakują, patrzcie ludzie, w życiu bym nie powiedział. E, tu uciekają. Inteligentni pacjenci. O, czyżby się posiłki pojawiły nieprzyjaciela? Trochę to niepokojące, nie powiem. Trzeba szybko te otoczone wojska zlikwidować. I może będzie trzeba przejść do obrony. Chociaż nie, dziewiąta armia zaraz skończy likwidować te okrążone wojska i będzie mogła z flanki ich zajść. Ulubione zagranie Niemców i Prusaków wcześniej też. Atak z flanki. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia wkrótce.